Witajcie na kanale. Z tej strony Aga. Przygotowałam dla Was propozycję wielowymiarowego tagu podróżniczego. Jeśli taka propozycja Wam się podoba, to zachęcam do oglądania dalej. Moja praca jak zawsze opiera się o produkty Tima Holtza, no bo zresztą sami wiecie, że ja uwielbiam jego produkty. Na bazę wybrałam wykrojniki tagi i z nich wycięłam największy z nich dwa razy. Jeden kraftowy będzie stanowić tło, a biały, tam na tym zbudujemy kompozycję. Aby ten kraftowy był widoczny, odcinam kawałki białego, tak żeby zazębiły się natłoczenie, które ten wykrojnik właśnie w sobie posiada. Do ozdobienia tła wybrałam najnowszy folder do embossingu, taki podróżniczy, i wykonałam technikę odbitki tuszu, tutaj akurat Distress Oxide, tak żeby wytłoczenia były białe, a tło było szarawe. Aby osiągnąć najlepszy efekt, należy sporo nałożyć tego tuszu na folder oraz spryskać go wodą, tam gdzie jest farbka, tak samo zresztą jak papier z obu stron. Wtedy uzyskamy bardzo dobre wytłoczenie, jak również dobrze rozłoży się tusz. Po wyjęciu z folderu suszę tak, tak żeby wszystko ładnie utrwalić i żeby się ten tusz nie rozszedł na te wytłoczenia. I tu kolejny wykrojnik z nowości, tym razem z różnymi ciekawymi zakończeniami papieru. Ja wybiorę tutaj taki, który będzie imitował kartkę wyrwaną z notesu. Kolejny wykrojnik to już jest nieco starszy, właśnie taki typowo podróżniczy. Z niego wybrałam glob oraz elementy lądowe oraz samolot, ale zdecydowałam wykorzystać zegar kieszonkowy, czy zegarek kieszonkowy z jeszcze jednego wykrojnika, bo się okazało, że bardzo dobrze pasują do siebie te dwa wykrojniki i dają naprawdę fajny efekt. Potem również wycięłam z kółeczka, tu już ręcznie, brzeg, tak żeby zrobić całą kompozycję trójwymiarową. Czy można było to zrobić wykrojnikiem? Oczywiście, ten, który jest w zestawie z zegarkiem, doskonale do tego pasuje, ale ja stwierdziłam, że wytnę nożyczkami, bo chciałam troszeczkę mieć zapasu niż daje wykrojnik, ale po prawdzie daje dokładnie takie samo. Ponieważ dalsza część tutorialu jest, myślę, wystarczająco tłumacząca się sama, co robię i krok po kroku, zatem zostawiam Was z muzyką i słyszymy się na koniec filmu.
I jeszcze w ramach przypominajki, wszystkie produkty wykorzystane w dzisiejszym tutorialu znajdziecie oczywiście w liście w opisie filmu. Kolorowanie. Ja wybrałam do tego celu kredki akwarelowe, oczywiście z serii Distress, gdzie, jak widzicie, można sobie spokojnie użyć i wody, i rozprowadzić ten kolor. Ale te kredki mają jeszcze jeden, jedną fajną cechę, że w momencie, kiedy je temperujecie, nie wyrzucajcie tych opiłków, ponieważ one doskonale nadają się na to, żeby zrobić z nich farbki akwarelowe. I tak jak w przypadku tego, co widzieliście, jeden z zestawów już miałam jakby ułożony w tym całym pudełeczku i rozpuszczony z wodą. I faktycznie efekt jest um, bardzo fajny, bo to jest czysty pigment. W związku z czym e, nie musicie dużo tego nakładać, no bo przy kredeczkach rzeczywiście trochę więcej trzeba, bo one jakby inaczej działają. Ale jak już sobie rozpuścicie, to naprawdę są bardzo gęste i mocno napigmentowane. Także polecam w obu wersjach, wszystko zależy, jak szybko chcecie położyć kolor, ale zarówno kredeczki, jak i już zrobione przez Was akwarelki z nich bardzo ładnie się mieszają ze sobą, więc praca jest bardzo przyjemna.
Ostatnio w moich pracach dość często są elementy błyszczące, także i tu ich nie mogło zabraknąć i jak zwykle jest to Distress Spritz w kolorze Antique Linen. I tak prezentuje się gotowa praca. Ja jeszcze finalnie docięłam wystające elementy, bo chciałam zrobić taką dość zamkniętą kompozycję, ale tak po prawdzie wy robicie, jak Wam się podoba. Mam nadzieję, że mój tutorial przypadł Wam do gustu i też pobawicie się wykrojnikami różnego sortu, nie tylko Tima Holtza, ale w ogóle. I jak zawsze zachęcam Was do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji kanału. I tym samym żegnam się z Wami. Do zobaczenia następnym razem. Hej, hej!